Witam jeszcze raz w dniu dzisiejszym, niestety z niedobrymi wiadomościami dotyczącymi Charlie'ego, Charlie'ego Kirka. Otóż, tak jak mogliśmy sobie to wyobrażać, no, informacje o jego stanie były podawane różne w ciągu ostatnich dosłownie trzydziestu czterdziestu minut. Tak więc wiadomo, że został przewieziony do szpitala. Ja czytałam różnego rodzaju informacje. Najpierw, że nie żyje, co jeszcze nie było prawdą. Następnie była wiadomość, że jest w stanie krytycznym. Później przeczytałam ponoć z dobrych, sprawdzonych źródeł od osoby, która jest bliska Charliemu, Charliemu Kirkowi, że jest poddawany transfuzji krwi i że najprawdopodobniej przeżyje. I to, to była właśnie moja ostatnia wiadomość dla Was na Telegramie. Natomiast niestety dosłownie przed kilkoma minutami widziałam, że Donald Trump podzielił się jeszcze jedną wiadomością. Pierwsza jego wiadomość była taka, że modlą się za Charlie'ego Kirka i po tym oczywiście, co się stało, nawiązuje oczywiście do tego, że został postrzelony w szyję i wyglądało to naprawdę bardzo poważnie. Natomiast teraz mamy już drugą wiadomość od Donalda Trumpa i ponieważ jest to, no uważam, że jest to, mam nadzieję, sprawdzone źródło, właśnie dlatego pozwolę sobie tutaj przetłumaczyć tego posta. W tym poście Donald Trump mówi, no niestety, że, że Charlie Kirk nie żyje, tak więc jeżeli to jest prawda, no myślę, że to już jest sprawdzone źródło, tak więc oto jest treść tego postu. Wielki, a nawet legendarny Charlie Kirk nie żyje. Nikt nie rozumiał ani nie miał serca do młodości w Stanach Zjednoczonych lepiej niż Charlie. Był kochany i podziwiany przez wszystkich, a zwłaszcza przeze mnie, a teraz już go nie ma. Melania i ja składamy kondolencje jego pięknej żonie Eryce i rodzinie. Charlie, kochamy cię. Tak więc niestety złe wiadomości. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to proszę obejrzeć sobie live'a mojego, który miałam jakieś godzinę, półtorej godziny temu właśnie z tego zdarzenia. Pokrótce powiem tylko, że Charlie Kirk, konserwatysta, który zresztą pochodzi z, z przedmieść Chicago, został postrzelony w szyję na jednym z wydarzeń, które przeprowadzał na kampusie uniwersyteckim w stanie Utah.
No i teraz już niestety wiemy od samego Donalda Trumpa z Truth Social, że Charlie Kirk nie żyje.